Porażka z Replas Oświęcim 2-3. Jak można podsumować to spotkanie?
Na pewno był to ciężki mecz. Myślę, że mógł się podobać kibicom, bo było dużo walki. Niestety Oświęcimianie wywożą 3 punkty. Chcieliśmy bardzo go wygrać, no ale taki jest sport.
Kluczem chyba były osłabienia przede wszystkim, no bo to w tym elemencie przede wszystkim Oświęcimianie byli dzisiaj lepsi.
Tak, my niestety mieliśmy dwa osłabienia, dostaliśmy dwie bramki, więc nad tym elementem musimy jeszcze popracować.
Do momentu, kiedy nie było bramek, mecz był troszkę senny. Dopiero to pierwsze trafienie chyba obudziło cały mecz i podniosło na taki wyższy poziom.
No, szczerze mówiąc, nie wiem, jak to wyglądało z góry. Z mojej perspektywy ten mecz od początku był prowadzony w dość mocnym tempie, więc myślę, że odczucia zawodników mogą być troszeczkę inne niż kibiców z góry.
Szkoda trochę też chyba na pewno tych niewykorzystanych sytuacji, zwłaszcza w trzeciej tercji, bo kilka ich dogodnych było.
Tak, myślę, że ten mecz mógł skończyć się w jedną, jak i w drugą stronę, więc tym bardziej jesteśmy źli, że te 3 punkty wyjechały z Tychów, ale patrzymy z pozytywem w przyszłość i musimy wyciągnąć wnioski z tej porażki.
No właśnie, teraz krótki czas, szybko trzeba wyciągnąć wnioski, poprawić to, co nie funkcjonowało, no i w niedzielę kolejne spotkanie.
Tak, w niedzielę gramy na pewno też ciężki mecz na wyjeździe w Katowicach, więc tak jak mówisz, wyciągniemy wnioski, zregenerujemy się, odpoczniemy i na niedzielę będziemy gotowi.